W turnieju 1000 drużyn zostały już tylko dwie. Za nami półfinały Totolotek Pucharu Polski, które przyniosły wiele emocji. Jak wiele? Spójrzmy na to, co działo się w minionych dniach w Białymstoku i w Częstochowie. Dla Jagiellonii mecz z Miedzią był najważniejszym w dotychczasowym sezonie. Przy 18 tysiącach widzów jednak nerwy dały znać o sobie, bo goście zaatakowali jako pierwsi. Gdy jednak po godzinie gry Taras Romanczuk strzelił gola, to wydawało się, że Jaga ma półfinał pod kontrolą. Nic bardziej mylnego, pomyślał Petteri Forsell, podchodząc do rzutu wolnego, którym w swoim stylu dał Miedzi wyrównanie. Ostatnie słowo należało do gospodarzy. I znów głosem Tarasa Romanczuka, który sprawił, że nerwy Jagi znów uleciały. Ale wrócą, choć dopiero w finale. Tam dołączy Lechia Gdańsk, która awans musiała wyrwać, wygryźć na murawie w Częstochowie, bo to Raków mocniej zaczął i powinien prowadzić. Jednak pierwszy celny cios zadali goście i to głową Artura Sobiecha, tą samą, która cios też w tej akcji otrzymała i w meczu najbardziej ucierpiała. Raków szukał remisu dośrodkowaniami, a gdy wydawało się, że dopiął swego, to został przez VAR zweryfikowany. Jeszcze polatać musiał Zlatan w bramce Lechii, by radość gdańszczan się dopełniła. Krótko mówiąc, witamy z Jagą w finale. W naszym magazynie nie mogło również zabraknąć ciekawych cytatów, statystyk oraz oczywiście najlepszej jedenastki półfinałów Totolotek Pucharu Polski. Najpierw sprawdźmy, co o stylu gry Lechii sądzi jej trener Piotr Stokowiec, który wciąż musi odpowiadać na zarzuty dotyczące wyrachowania gdańszczan. O tym, jak skuteczna jest Lechia, świadczy statystyka strzelanych przez nią pierwszych goli w meczach obecnego sezonu. Z kolei Ireneusz Mamrot musiał mierzyć się z zarzutem dotyczącym przygotowania jego Jagiellonii. Tymczasem drużyny nie broni tylko trener, ale też pucharowe statystyki goli strzelonych po 70. minucie spotkań w tych rozgrywkach. A oto najlepsza jedenastka półfinałów. W niej mamy aż czterech piłkarzy Lechii Gdańsk, czterech z Jagiellonii Białystok, dwóch zawodników Miedzi Legnica oraz jednego napastnika Rakowa Częstochowa. Najlepszym zawodnikiem był oczywiście Taras Romanczuk, a o tym dlaczego najlepiej powiedzą statystyki pomocnika Jagiellonii z meczu przeciwko Miedzi. Do unikalnej sytuacji doszło w meczu Rakowa z Lechią Gdańsk. Trener gości Piotr Stokowiec dokonał wszystkich zmian, ale w bardzo nietypowej kolejności. Spójrzmy.
I tak oto z powodu kontuzji w 32 minucie boisko musiał opuścić Artur Sobiech. Za niego wszedł Jakub Arak, którego w 70 minucie zmienił Patryk Lipski. Ale to nie koniec, bo 12 minut później za Lipskiego na murawie pojawił się Steven Vitoria. Jak te roszady tłumaczył trener Stokowiec?
Staraliśmy się reagować i stąd też te moje zmiany, rotacje to nie były spowodowane tym, że zawodnicy grali słabo, ale taktycznie chcieliśmy tutaj wpuścić zawodnika wysokiego, przebudować to tak jak trzeba, czy to zmiana Kuby Araka, czy później Lipskiego. Absolutnie to nie jest tak, że mam do nich pretensje, po prostu tak ten mecz widziałem taktycznie i tak sobie wyobrażałem, że to będzie wyglądało i tutaj biorę to absolutnie dla siebie. Myślę, że znam tę drużynę tak i póki co to wszystko wychodzi, bo wiem, na co ich stać i wiem, w którym momencie mogę im pomóc. Myślę, że dzisiaj tymi zmianami nie zaszkodziliśmy, ale absolutnie to jest daleko od tego, żeby tutaj kogoś oceniać.
To tyle w magazynie Totolotek Pucharu Polski, ale przed nami wielki finał. Już teraz zapraszam na kolejne materiały na stronie oraz kanale Łączy Nas Piłka przed tym decydującym starciem Jagiellonii z Lechią, które już 2 maja na stadionie PGE Narodowym w Warszawie.